Ja się bardzo cieszę i witam Państwa i dziękuję, że przyszliście tutaj. I nie rozgadam się, bo gaduły to są te wszystkie panie, dla których suknię zrobiłam. I pozwólcie Państwo, że wspomnę taką smutną rzecz, że w tym roku zmarł profesor Jacek Dyrzyński, który był moim sąsiadem pracownianym i tak spokojnym, kochanym człowiekiem. Wspaniale się rozumieliśmy i były cenne jego uwagi, a najcenniejsza uwaga to chyba, prawda, wzruszyłam się, to była, kiedy on o tych sukniach mówił, pełen zachwytu i mówił, słuchajcie, te suknie to są żywe kobiety. Trzeba stanąć przed nimi blisko, wyciszyć się, rozmawiać. I to jest wszystko, co chciałam powiedzieć. Dziękuję.
Szanowni Państwo, bardzo mi miło Państwa powitać na kolejnej już odsłonie Teatru Postaci, cyklu, który jest najważniejszym cyklem w dorobku twórczym pani Barbary Munzer. Jest to cykl największy, najobszerniejszy, najbardziej bogaty, który przedstawia formy secesyjne, formy też art deco i personifikuje postacie. Są to suknie, metalowe suknie, które przedstawiają, personifikują różne postacie literackie, postacie historyczne, wielkie królowe, heroiny, femme fatale. Ale pośród nich również Państwo znajdziecie, co ciekawe, kilku mężczyzn, kilku swoistych rodzynków. Są nimi Harun al-Rashid, tak zwany Alladyn, Rasputin i Gustav Klimt, czyli król secesji wiedeńskiej. Dlaczego, można by było się spytać, pośród tych sukien kobiecych szat mamy tutaj mężczyzn? Ano dlatego, że ich charakterystycznym strojem była właśnie też suknia. Powłóczysta szata luźna albo też habit. Znajdziecie tutaj też Państwo jako takie uzupełnienie tej wystawy ważkę, która to mówi o cyklu Natura, pierwszym cyklu, który powstał, który Basia zaczęła tworzyć. Dopiero później pojawiły się suknie z Teatru Postaci, a u góry jeszcze, uzupełniając, znajdziecie Państwo 4 prace z cyklu Kosmos, czyli zamknięte w okręgu kawałki kosmosu i 2 prace z ostatniego cyklu Basi, czyli tańczące kwadraty, gdyż po tych płynnych, secesyjnych formach Basia z przekorą stwierdziła, że tym razem pójdzie w geometrię i prostotę. Zapraszam do oglądania.
Nie?
Dla kobiety, która połączyła biżuterię z modą, mamy dyplom Okręgu Warszawskiego Związku Polskich Artystów Plastyków za organizację wystawy Teatr Postaci dla Barbary Munzer. Wystawa czynna jest w dniach 7-30 listopada w Domu Artysty Plastyka.
Dziękuję.
Gratuluję.
Bardzo dziękuję. A nie się spodziewałam. Dziękuję bardzo. Dziękuję. No i cóż.
Dziękujemy serdecznie i zapraszamy Państwa do oglądania tej przepięknej wystawy. I właśnie tak jak powiedział Twój profesor, Basiu, zastanowić się, przeżyć przed każdym i przeczytać historię, bo każda z nich tworzy
Tak. Albo przypomnieć sobie historię, tak.
albo przypomnieć z historii sztuki.
Porozmawiać z nimi, tak.
Tak. To Państwu polecam, tak?
No już Kleopatrę już wszyscy znają.
No, <laughs> tak?
<laughs> Na pewno.
A jeszcze z kieliszkiem wina, kochani, naprawdę można się dużo dowiedzieć od każdej postaci. I tego serdecznie Wam życzymy. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy i zapraszamy.
A czy którąś można założyć na siebie?
Każdą.
Każdą?
Tak. W swojej fantazji.
<laughs> Wiedziałam, bo spojrzałam na to.
<laughs> Tak.
Mówię oko Ozyrysa.
Ale nosili to kiedyś na pokazie mody.
Nosili, tak?
Nosiły dziewczyny w czarnych dresach i niosły to w ten sposób.
Tak. Mnie to zainteresowało. Super.
A jedna pani nawet kupiła w Holandii do ślubu.
Zapraszam cię. Jak masz na imię?
Nie, mnie najpierw.
Pierw tak, chcesz mówić pani Barbara.
Najpierw ja chcę powiedzieć, bo potem opadnę z sił.
Bardzo dobrze. Powiedz artyści, tak, bo artyści nieraz nie chcą, wiesz, mówią, ty powiedz.
Nie, ja dwa słowa tylko powiem.
No bardzo dobrze.